Cześć wszystkim. Jesteśmy na mojej pustyni dzisiaj. Muszę wyznaczyć, w którym miejscu będzie studzienka wodna. Tak naprawdę będzie tylko 5 metrów do studzienki, a później od studzienki to już we własnym zakresie muszę to zrobić. A dużo tego nie będzie. Czyli od granicy mamy 1,5 metra w tą stronę. Tu odtąd będzie 0,4 i 2 metry po przekątnej. Czyli tak, tu mamy 0, 0,4, czyli mamy tutaj od granicy i 1,5, nie, wróć. Tu ma być 1,5. No to nie duża różnica. Tu ma być 0, 0,4, 0,4 i 2 metry. Dobra, czyli mamy idealnie. Czyli w tym miejscu będzie tutaj studzienka. Muszę tu trochę uprzątnąć, bo będą kopali. I jeszcze uzgodniłem z wodociągami, że jak będą studzienkę montować, to zostawiam tutaj troszkę węża. Tam ze 3 metry. Zaraz zakończę to kranikiem. I niech mi od razu od studzienki podłączą, to będę miał do podlewania, wróć. No, będę miał wodę na działce, tak żeby była do budowy. Dobra, to tylko to ogarnę, troszeczkę poprzerzucam dalej. I później jeszcze wyznaczę, gdzie będzie nawiertka i zasuwa. Najpierw wyznaczę, gdzie będzie nawiertka, bo pomaluję sprayem słupki, a później dopiero będę sprzątał, bo muszę jeszcze napisać co nieco na słupkach. I tam mamy 5 metrów. Piąteczkę mamy tutaj.
Dobra. Czyli tu już mamy, będziemy mieli wyznaczone. Zaraz opiszę to. No i dobra, przygotuję. Tu ogarniałem. Teraz przygotuję rurę, żeby już mieli gotową. No mam nadzieję, że mi podepną, jak nie, to będę później kopał sam. No i dobra, to już mamy. Tu gdzieś tam znalazłem, ze starego domu miałem. Tylko dokręcimy. Ze starego domu już miałem razem z kranikiem. Także to sobie zostawimy. No i jedno stare kolanko też. Widziałem, że niektórzy robili tak, że odkręcali tylko to. Zakładali. No i tutaj smarowali, wciskali w ten sposób. Czy jest sens? Nie, chyba raczej nie. Chyba że naprawdę to komuś tak ciężko wchodzi, że nie można tego wyciągnąć. Ja robię to w ten sposób, że najpierw zakładam wszystko. Nie wiem, czy to jest poprawnie. Żeby uszczelka weszła do środka. O. Teraz idzie plastik. No i dociskamy. O właśnie, tylko żeby się równo skręciło. O, no i dobra. I teraz drugą część. No, obciąłem tą drugą stroną tym nożykiem to tapet teoretycznie. No i co? I zakładamy teraz z tej strony. O, dobra. Teraz tak, plastik, docisk. Kurde, tu mam teraz trochę mniej mało miejsca. Ale to nic. Nie wiem, czy już mogę. Dobra, jeszcze to opiszę tylko. I na dzisiaj koniec. Taki krótki, krótki materiał.